Witamy Państwa z padoku, a naszym gościem jest dżokej Anton Turgajew. Dzień dobry, Anton.
Dzień dobry.
Anton, który już za chwilę nam odfrunie z Warszawy, ze Służewca, bo dzisiaj ma samolot do Mediolanu, a to dlatego, że jutro w gonitwie Premio Federico Tesio, wyścigu grupy trzeciej we Włoszech na 2200 metrów, wystartuje Smoke Plum, jedna z większych gwiazd Służewca w tym roku. Powiedz, Anton, w jakiej formie jest Smoke Plum, jakie nadzieje w stajni na ten wyścig?
No, nadzieję, no, tak jak każdy, tak liczy trener na dobry wynik, tak. Zobaczymy, no, kończył się dobrze, jest gotowy tak do ścigania. Miał troszeczkę pecha, tak, Wielki Warszawski, bo był porąbany, tak, przez innego konia. No i tyle, i teraz spróbujemy szansę za granicą.
Udało się już te rany zaleczyć? Wszystko jest ok? Dobrze pracował ostatnio?
Tak, wszystko się zagoiło, miał czas na ten okres, tak, przepracowanie do wyścigu, więc miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Patrzyłem wczoraj wieczorem na zapis do tego wyścigu grupy trzeciej na San Siro w Mediolanie. Jest 7 koni, czyli nie za dużo. Jeden koń z Anglii, jeden koń z Niemiec. Wydaje się, że trafił na dosyć szczęśliwy zapis. Oczywiście w grupie trzeciej muszą być niezłe konie, ale chyba mogło być nawet trudniej.
Zgadza się. Też patrzyłem, tak program analizowałem. No, jakieś tam szanse wiadomo, no, ma, ale nie poddajemy się. Biega też kobyła, tak, z Anglii, pełna siostra Smok Pluma.
No właśnie, widziałem, to bardzo niesamowita sprawa, że trafił w tym samym wyścigu na klacz od tej samej matki. Ona jest po Sidemunie, niemieckim derbistie, a więc półsiostra. Tam pojedzie Heidi Turner obok Holly Doyle, uważana za najlepszą Amazonkę na Wyspach Brytyjskich, a więc będziesz miał okazję w takim międzynarodowym towarzystwie pojechać. Jeździłeś już w kilku krajach, ale we Włoszech, jak mi mówiłeś tutaj za kulisami, chyba jeszcze nie.
Nie, pierwszy raz będę tak w tym kraju i będę brał udział w Merano na San Siro.
Powiedz, Anton, kilka zdań jeszcze o twojej gwieździe, Belli Antonelli, tegorocznej Oaksistce. W tym jesiennym sezonie jej nie oglądaliśmy. Co się z nią dzieje i czy są plany, żeby została na przyszły sezon?
Tak, kobyła zostaje na przyszły sezon, tak. Teraz po prostu jest już wytrenowana, roztrenowana, odpoczywa, więc miejmy nadzieję, że w przyszłym roku wszystko będzie dobrze, będzie zdrowa i będzie znowu się pokazywała na takim samym poziomie lub lepszym.
Ona była w pierwszym zapisie do Wielkiej Warszawskiej, ale wiem, że o ile tam niektórzy chcieli, to ty byłeś raczej przeciwny, że to troszkę za wcześnie dla niej na takim poziomie. Stąd była taka decyzja, żeby ją wcześniej roztrenować i powalczyć w przyszłym roku?
Tak, bo to jest trzyletnia kobyła, tak, ona już też miała parę startów tak w tym roku w nogach, więc uważałem, że nie jest potrzebny ten start tak Wielkiej Warszawskiej. Jeżeli jest taka dobra, tak, to w przyszłym roku pokaże swoje możliwości.
Ostatnio też z waszej stajni, bo pracujesz teraz u Greka Janisa Karatanasisa, który trenuje Smoke Pluma. Dobrze pokazała się Stage Door. Rozmawialiście już z trenerem, zobaczymy ją też w przyszłym sezonie w wyścigach?
Tak, jak najbardziej, tak jak trener wypowiadał się tak w wywiadach, że próbujemy je w dystansie tak troszeczkę tak do 2000 metrów. Udało się. No i w przyszłym roku tak samo będziemy manadżowali tą kobyłę.
A powiedz, czy z tych obecnych dwulatków, czy ewentualnie roczniaków, które już się pojawiły, widzisz jakieś utalentowane konie, które mogą pójść w ślady Stage Door, Smoke Pluma i pokazać się w większych wyścigach poza grupami?
W tej chwili ciężko powiedzieć, tak mamy trzy młode konie w stajni kupione przez trenera, przez właścicieli, dwa ogiery i jedna kobyła. Są bardzo ładnie wyglądają, tak z budowy, z pochodzenia. Zobaczymy, wszystko się okaże w trakcie.
A z obecnych dwulatków jest ktoś taki, kto może poza grupy ruszyć? Yasumoro się nieźle pokazywała, ale tak nie do końca chyba spełniła nadzieję.
No troszeczkę ta kobyłka zawodzi nas, tak, więc miejmy nadzieję, że się w końcu się zrehabilituje tak w ostatni dzień wyścigowy i pocieszy wszystkich.
Dobrze ci wyszło z Bellą Antonellą, bo jesteś, można powiedzieć, jednym ze współwłaścicieli. Nie planujesz jakiegoś swojego kolejnego konia na wyścigach?
Zastanawiam się, tak, była propozycja, na razie nie zdradzam, ale myślę o tym.
A jest szansa, bo macie stosunkowo niewielką liczbę koni u trenera Karatanasisa, że ta stajnia będzie trochę szersza, większa w przyszłym sezonie?
Już mamy w tej chwili tak 9 koni, jeszcze mamy parę pustych boksów. Miejmy nadzieję, że do nowego roku tak stajnia będzie pełna.
Nieźle wam idzie, więc zakładam, że raczej zostajesz u greckiego trenera na przyszły sezon. Takie są przymiarki.
Tak, zostaję u trenera Janisa Karantazisa, bo to jest bardzo ciepła osoba, miła i sympatyczna i bardzo mi się dobrze z nim współpracuje.
Okej. Anton, dziękuję bardzo za rozmowę i trzymamy kciuki za Smoke Pluma w Mediolanie.
Nie dziękuję.